Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami na temat Bożej wierności i tego, jak Bóg niesamowicie jest wierny i zaopatruje tych, którzy idą za Nim i w Jego powołaniu. W drugiej Mojżeszowej w szesnastym rozdziale czytamy o tym, jak Bóg prowadził naród izraelski przez pustynię. Czytamy, że każdego dnia Bóg dostarczał im pożywienie. Dostarczał im mannę. To jest niesamowite, bo to był cudowny pokarm, który oni mieli każdego dnia. I mogli się, mogli spożywać to i nie byli głodni. Tam na pustyni. Był to pokarm wystarczający, pożywny, smaczny, właściwy i niezawodny. Mieli spożywać, zbierać go tyle, ile potrzebowali. Odkładanie na kolejny dzień nic nie dawało, bo było następnego dnia już zepsute, z wyjątkiem sabatu. Gdy nie zbierali, ale poprzedniego dnia mieli podwójną porcję. I w szesnastym rozdziale czytamy, że przypadało jeden omer na każdego. Jeden omer manny. Pozwoliłem sobie zrobić troszeczkę, e, przeszukać, zrobić takie badania i jeden omer to jest między dwa i pół a cztery litry. Czyli załóżmy tak dla prostego rachunku, to jest powiedzmy trzy litry. A jeden litr to jest zero przecinek siedem zero osiem kilograma. Czyli jakby obliczając to, wychodzi nam, że powinniśmy mieć około dwóch kilogramów manny dziennie na głowę. To teraz ile było tych głów? W drugiej Mojżeszowej dwanaście czytamy, że z Egiptu wyszło sześćset tysięcy mężów plus mnóstwo obcych ludzi z nimi. Czyli jakby zakładając, że rodzina to było dwa plus dwa plus ci obcy ludzie z innych narodów. Można by założyć, że to było około trzech milionów ludzi, które szło przez pustynię i których Bóg karmił każdego dnia. Czyli ile pożywienia Bóg musiał każdego dnia dostarczyć dla nich na pustynię? Około sześć milionów kilogramów. Co daje sześć tysięcy ton każdego dnia przez czterdzieści lat. I teraz można by się zastanowić, w jaki sposób my przy naszej wiedzy, przy naszej technice, którą dzisiaj mamy, mielibyśmy dostarczyć tyle pożywienia każdego dnia na pustynię, gdzie nie ma dróg, nie ma torów. Jedyny sposób to są samoloty. Samolotami. No więc <laughs> przyjrzyjmy się temu. Największy samolot, jaki jest na świecie, to jest Antonow dwieście dwadzieścia pięć Miria. Jego ładowność to jest dwieście pięćdziesiąt ton. Czyli żeby sześć tysięcy ton dostarczyć na pustynię, to musiałby dwadzieścia cztery razy zrobić kurs. Ale jest tylko jeden taki samolot na świecie.
No więc innym, już mniejszym samolotem jest Lockheed C pięć Galaxy. Amerykański samolot, który ma ładowność sto dwadzieścia ton. Przy takiej ładowności pięćdziesiąt razy trzeba by, musiałby zrobić tam i z powrotem kurs dziennie, żeby dostarczyć tyle pożywienia. No wiecie, żołnierze, którzy obsługują ten samolot, mówią, że szesnaście godzin pracy naziemnej potrzeba, żeby ten sam, na każdą godzinę lotu. Wyobraźcie sobie, jakie to byłoby przedsięwzięcie. Niemalże niewyobrażalne. I to musieliby dostarczać dzień w dzień przez czterdzieści lat. Zobaczcie, a Bóg? Bóg po prostu powiedział, że będzie wierny i będzie zaopatrywał. Dlatego, gdy o tym myślę, to w mojej głowie pojawia się pytanie, czy mogę zaufać Bogu? Czy Bóg będzie wierny w moim życiu? Czy Bóg troszczy się o swój lud? Czy Bóg troszczy się o swoje dzieci? Czy warto Mu ufać? Bóg kazał umieścić w skrzyni przymierza naczynie z manną jako dowód Jego wierności dla wszystkich pokoleń. Dlatego, wiesz co, ja myślę, że mamy wielkiego Boga, służymy cudownemu, wspaniałemu Bogu, któremu możemy zaufać i możemy powierzyć Mu swoje życie w Jego ręce, bo On może czynić w naszym życiu rzeczy, o których nam się nie, nie śniło, niewyobrażalne. Takie, które dla, w oczach tego świata są niewykonalne, niemożliwe nawet. Ale On będzie wierny. Bo On tak powiedział. I tak jak był wierny, tak będzie wierny. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.